Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest czwartek, jak jadę do biura tradycyjnie i będę chciał nagrać z tego dzisiejszego dnia vloga. Oczywiście będę chciał tutaj też do Was pomówić w ciekawym temacie, który już mam w mojej głowie, ale to nastąpi później. Idę teraz na pociąg, na metro i co? Serdecznie Was zapraszam. Jestem, słuchajcie, w biurze. Czas schować sobie mój obiad do lodówki. Proszę bardzo, tutaj chowamy. No i co? Zrobię sobie, słuchajcie, jakąś kawę, bo od tego trzeba zacząć dzień. Widzę, że sam jestem na razie w biurze, nikt jeszcze nie przyszedł. Także co, nie wiem. No jest godzina po 9:00. Spieszyłem się trochę, bo no ja lubię być punktualny. <clears throat> Aż ochrypłem, jejku. Dobrze, kawa zrobiona, sobie zamieszam. Zaraz będę sobie mógł to wziąć tam do biurka. Mam też banany na później. Dobra, ja już jestem przy moim biurku, zaczynam sobie tutaj pracę. Odezwę się do Was na przerwie, jak będę miał chwilę i wtedy wyjdę oczywiście na spacer, no i pomówię tutaj w ciekawym temacie. Zostańcie razem ze mną. Mam właśnie moją przerwę, wyszedłem sobie tutaj na spacer, jak zawsze. Pada deszcz, pogoda jest w ogóle przepaskudna. Jak szedłem do pracy, to było bardzo ślisko i nawet nam wysłali na maila takie ostrzeżenie. Uważajcie, jest błoto, jest ślisko, zamarznięte, żeby się nie wywrócić, żeby nie było wypadku. Także już nawet nas przestrzegali przed tym. Dzisiaj w biurze jestem tylko ja i Ewa, no i Katalin, który już nie jest naszym menadżerem, ale został menadżerem z powrotem afrykańskiego teamu. A u nas jest teraz Timea, która wróciła do pracy i która pracuje na razie zdalnie, bo ma małego bobasa w domu. Także tak to jest. I co? Idę w to miejsce charakterystyczne, gdzie lubię nagrywać. Może tam stanę sobie pod daszkiem. No i wam powiem też coś o mojej teraźniejszej pracy. Będzie ciekawie. Idąc w to miejsce, co zawsze nagrywam, zobaczcie, jak ktoś tutaj przydzwonił, jaką stuczkę miał, jakie drzwi obite. To jest dopiero niebezpieczne <laughs> miejsce iść pod tymi gołębiami, bo zobaczcie, co tu się dzieje. To jest właśnie skutek. Więc idę bokiem, żeby je minąć. Auto jest oczywiście ochrzczone przez gołębie. Całe tutaj jedno. Doszedłem w to miejsce. Tutaj rzeczywiście jest ślisko. Jest błoto takie pośniegowe i trzeba uważać. Nie no, lód tu jest. <laughs> Jak ja tu mam wyjść w ogóle? Tu jest całe zamarznięte.
<laughs> Nie do wiary jakieś. Rzeczywiście trzeba uważać, bo jest tak ślisko, niebezpiecznie. Jak będę stąd schodził, bo tu jestem na takim podejście, to będę musiał uważać później. W ogóle tutaj jak się idzie, to jest jedno zamarznięte. Ale dobrze, postaram się stać w miejscu, nie chodzić. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, że nam się pomniejszyła drużyna, nasza ekipa tutaj w pracy. Zwolnił się Krystian. Czemu w ogóle o tym mówię? Bo chcę, żeby ten film był ku jego pamięci. Krystian, jak oglądasz tego vloga, wiem, że czasami oglądasz moje vlogi, to chcę powiedzieć, że bardzo fajnie mi się z tobą pracowało, że no okej, no Krystian był może specyficzną też osobą, był takim trochę domatorem, lubiał sam gdzieś, że tak powiem, być w swoim towarzystwie. Jak były jakieś gdzieś spotkania, gdzieś wychodziliśmy, to Krystian nie był z nami za często. On czasami się, że tak powiem, wymigiwał z tego, ale mimo wszystko ja zawsze będę pamiętał cię, Krystian, dobrze. Dobrze mi się z tobą pracowało. Chcę tutaj powiedzieć, że fajnie było i nauczyć się od Krystiana na początku różnych rzeczy, bo on pracował parę miesięcy dłużej ode mnie, też mnie dużo nauczył w pracy na początku. Później ja się uczyłem innych rzeczy, których ja z kolei <laughs> Krystiana uczyłem, więc współpraca była naprawdę bardzo dobra i zawsze będę mile wspominał naszego kolegę. Szkoda, że po prostu odszedł. Miał oczywiście jakieś swoje prywatne powody, dla których się zdecydował na ten krok. Zresztą powiem tak, jak to zawsze i tu mogę powiedzieć na YouTubie, Krystian był takim człowiekiem, który nie zagrzał gdzieś miejsca zbyt długo w jakiejś pracy i lubiał często jakieś zmiany, lubiał się przeprowadzać w różne miejsca i dlatego też to i tak było miejsce tutaj w tej firmie, w której jestem, że wytrzymał i tak naprawdę długo. <laughs> Także to jest tak a propos jego postaci, jego osoby. Chciałem się podzielić właśnie takimi wrażeniami i odczuciami. Zobaczymy, jak to będzie, bo będziemy potrzebowali też kogoś na zastępstwo za Krystiana. Na razie jesteśmy na etapie takiej transformacji tutaj w naszej firmie, znaczy w naszej, no firmie, w której pracuję, ponieważ jesteśmy przyjęci przez inną firmę. Tutaj nie będę zdradzał jakichś szczegółów, bo to są rzeczy, które zachowuję dla siebie, ale od marca, ja już to kiedyś wspominałem na YouTubie, że będę pracował gdzie indziej, że pewne rzeczy się zmienią i na razie do tego czasu wszystkie jakieś zatrudnienia zostały zamrożone i dopiero jak przyjdzie marzec, no to wtedy może się okazać, że faktycznie kogoś zatrudnią, będą chcieli to zrobić, bo no jednak pracy jest, no i ktoś tą pracę musi tutaj wykonać, więc Czekamy do marca, co czas przyniesie i czas pokaże. Jeszcze wrócę na chwilę do tematu Krystiana, tak, bo mi się zbierają różne myśli, które chciałem tutaj wypowiedzieć i Krystian był zawsze osobą, która była taka, no był żartobliwy, lubiał sobie właśnie pożartować z różnych rzeczy, często z różnych <laughs> sytuacji się śmialiśmy razem, także było wesoło, jak był w pracy. Szkoda, że cię nie będzie, drogi kolego, że tak to się wszystko gdzieś potoczyło, ale każdy ma, jak widać, swój etap jakiś w życiu i dąży do różnych zmian i do takich, z których będzie po prostu zadowolony. Ważne, żeby tobie było dobrze i żebyś ty się odnalazł w nowej roli, którą będziesz miał przed sobą. Jakiś kontakt z Krystianem mam nadzieję, że się uda utrzymać. No i po prostu może kiedyś nasze drogi się jeszcze spotkają. Oby tak było. I jeszcze chciałem tak na koniec tego wszystkiego tutaj dodać, że po prostu chciałem się podzielić tymi wszystkimi faktami. Są to rzeczy ważne, ale takie, którymi mogę, czy też właśnie, tak jak mówię, chcę się podzielić tutaj na YouTubie, więc to i tak będzie miało swoje odzwierciedlenie później, jak mi się będzie też pracowało w nowej firmie, która będzie nową firmą, ale tą samą pracę będę robił, tylko że po prostu pod innym szyldem. I to też, słuchajcie, może przynieść różne efekty na przyszłość. Zobaczymy, jak się rzeczy zmienią. Według prawa, bo to też chciałem może powiedzieć jako taką ciekawostkę, leci jakiś śnieg z góry, trzeba uważać, jak nie wiem, że według prawa tutaj w Rumunii, jeżeli jest taka transformacja z jednej firmy do drugiej, to wszystkie warunki pracy, o tym chciałem właśnie powiedzieć, bo to może być ciekawostka dla Was. Wy możecie napisać, jak to jest w Polsce, bo ja w Polsce czegoś takiego nie doświadczyłem nigdy, ale tutaj według prawa wszystkie warunki, jakie mamy w pracy, czyli powiedzmy pensja i tak dalej, jakieś dodatki, to musi być wszystko zachowane przez rok czasu. W takim niezmienionym poziomie, czyli od marca 2026 do końca marca, czy też do początku marca, no nieważne, przez rok czasu do 2027 roku nic nie może się zmienić po prostu w tych warunkach pracy, jakie mieliśmy, jakie mamy jeszcze w obecnej firmie. Jak będzie później, no to właśnie czas też pokaże. Mam nadzieję, że będzie na pewno nie gorzej. No i przez to się dzielę też tymi moimi wrażeniami, I tym, jak to wszystko wygląda, bo wiecie co, jakby się zmieniło na gorsze, no to człowiek będzie musiał szukać sobie innego zajęcia, czy też innej pracy, tak? Bo nie chodzi o to w tym wszystkim, żeby się zmieniało na gorsze, tylko żeby było albo tak samo, albo o wiele lepiej. Przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia. To są takie rzeczy, którymi chciałem się tutaj podzielić. Wy napiszcie komentarze, czy byliście kiedyś w takiej sytuacji, że firma, w której pracowaliście, zmieniała po prostu, przechodziliście to jakby taką transformację do innej firmy, ale robiliście dalej to samo. Bo ciekaw jestem, jak to jest według prawa polskiego, jeśli chodzi o warunki zatrudnienia. Tutaj mówię, jak jest, są niezmienne przez rok czasu i chroni nas takie właśnie prawo. Dobra, słuchajcie, jest zimno, ja idę teraz, wracam z powrotem do biura, bo tutaj pada coraz bardziej, robi się tak nieprzyjemnie. Idę sobie teraz coś zjeść. Jak zawsze lubię się <laughs> nagrywać w windzie. Idę po obiad i później na szóste piętro. Dobrze, ja już mam obiadek, słuchajcie, odgrzany. O, słucham polskiej mamy w USA, <laughs> oglądam sobie. Polecam kanał Kasi. Zobaczcie, jest mięsko, są ziemniaczki. Pachnie pysznie. Także życzę sobie smacznego. Oglądam vloga. No i co? Korzystam z mojej przerwy. Wyszedłem właśnie z pracy, jest godzina 17 z minutami. Zobaczcie, dostałem prezent dla Karima. Mogłem odebrać taki na recepcji, bo to było dla tych dzieci, które nie były na takim kid party dla dzieci i no Karim nie był, bo po prostu jakoś to było w weekend, coś innego, mieliśmy inne plany i nie pojechałem z nim. Zresztą mógł tylko się pojawić z jednym z rodziców i no i dostał tutaj książeczkę taką i jakieś takie drewniane klocki do zabawy. Idę teraz na metro, no i czas wracać do domu. Już jest wieczór, zresztą jak widać. Dojechałem już do Popeszti Leordeni, jestem tutaj w parku i z tego miejsca chciałem zakończyć tego dzisiejszego vloga. Napiszcie wasze komentarze, cokolwiek uważacie, subskrybujcie nasz rodzinny kanał, zostawiajcie też łapki w górę i możecie udostępniać te vlogi, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a. Będę wam wdzięczny. Tyle. Ja już idę do Any i do Karima. Nagrywam teraz zakończenie, bo później to znowu sobie zapomnę i wiecie, jak to jest. Także wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim. No i widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.